Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog.
Dzisiaj jesteśmy w Universal Studios i będziemy sobie e, oglądać plany filmowe, bardzo fajne.
Od razu mówię, że w trakcie filmu pojawiają się spoilery niektórych atrakcji, więc oglądacie na własną odpowiedzialność. Jeśli chcecie zobaczyć relacje z całego wyjazdu, to koniecznie obejrzyjcie potem poprzedniego vloga.
I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah. Turn it up, turn it up on a higher level. Turn it up, turn it up, we got this.
Teren jest bardzo duży, więc przydaje się mapka, którą możemy zgarnąć przy bramkach. Zaczynamy od wycieczki po planach filmowych. Do każdej atrakcji są kolejki. My mieliśmy szczęście, że nasza pierwsza kolejka była ultra krótka.
Jedziemy sobie takim e, busikiem otwartym e, i dostaliśmy okulary trzy D, bo będą jakieś rzeczy po drodze.
So it's not exactly New York, but a lot of times when you see New York in the movies, it was shot right here on the Universal Metro sets.
Mieliśmy możliwość podpatrzeć otwarte plany filmowe, takie jak na przykład, uwaga, sztuczny Nowy Jork <laughs> w samym sercu Los Angeles. Kręcili tutaj takie filmy jak Kapitan Ameryka Pierwsze Starcie, Spider-Man czy Transformers. I też bardzo dużo seriali, na przykład Doktor House, Jak poznałem waszą matkę, C S I, Agenci Tarczy i tak dalej. A teraz wjeżdżamy w naszą pierwszą atrakcję trzy D. A ten czołg na końcu jest z Transformersów i jest zrobiony, uwaga, z drewna. Niesamowite było to, że co chwilę przenosiliśmy się w inne miejsce na świecie. Najpierw przejeżdżaliśmy przez dżunglę, czyli set z Jurassic Parku.
Oh, that flash flood was in the movie Big Fat Liar.
Potem wylądowaliśmy w Meksyku, gdzie kręcili na przykład Zabójcze Umysły. Potem wjechaliśmy w Dziki Zachód. Mijaliśmy set z Europą, gdzie chwalili się, że tylko przy drobnych zmianach mogą odtworzyć każdy kraj Europy. Potem wjechaliśmy do sztucznego metra, w którym robią powodzie i katastrofy w metrze. To było niesamowite. Mieliśmy nawet atrakcję w secie ze Szczęk. Teraz już wiem, że większość filmowych domów jest piękna tylko od przodu. Spójrzcie na to. Widzieliśmy nawet plan z Grincha. Taki kosmiczny.
That looks highly suspicious. Um, oh, he doesn't like constructive criticism. We're gonna go. Don't follow the tram, Norman. Come on. We even have car.
Teraz wjeżdżamy w jeden z większych planów filmowych. To jest miejsce katastrofy lotniczej i muszę przyznać, że wywarło to na mnie wielkie wrażenie. Rzeczywiście miejsce było gigantyczne, było widać dym, migające światła, słychać dźwięk syren, alarmy samochodów i tak dalej.
About war in the world. I thought, what if the seven forty-seven goes down right in a big neighborhood? Because it's, it's just
I w końcu nastał czas Harry'ego Pottera. Weszliśmy do gotowego miasteczka, który był połączeniem Hogsmeade, ulicy Pokątnej i dworca pociągowego. Więc bardzo śmieszne połączenie, ale praktyczne. Było tu bardzo dużo sklepów, więc każdy Potterhead dostanie tutaj szału.
Ja zresztą obkupiłam się w sklepie ze słodyczami i na pewno zrobię taki test właśnie słodyczy z Hogwartu, więc koniecznie musicie obejrzeć. Ale niestety nie udało nam się dostać do głównej atrakcji Harry'ego Pottera, czyli Hogwartu, bo trzeba było czekać prawie dwie godziny w kolejce, więc poszliśmy po prostu na hipogryfowy roller coaster.
Jesteśmy teraz na, w secie Harry'ego Pottera i jesteśmy pod kolejką. Będziemy jeździć i krzyczeć, a na pewno ja.
Na pewno nie będziemy krzyczeć, na pewno nie będziemy krzyczeć.
Ja będę.
Przejażdżka trwała może ze trzydzieści sekund, co czyni ją najkrótszą atrakcją, którą zaliczyliśmy. Ogólnie emocje super, ale wydaje mi się, że nie warte czekania tyle czasu.
Są tu takie fajne urządzenia jak ochładzacze. I wieją w was mokrą parą i zimną.
Kolejną atrakcją było Walking Dead. Genialnie wyglądało z zewnątrz. Spójrzcie na ten helikopter w ścianie.
Jesteśmy teraz w kolejce na Walking Dead. Jest ciemno i miga światło. Będziemy się bać.
Okazało się, że nie jest to jakieś super przeżycie. Jeśli nie będzie kolejki, to możecie wejść, ale jak będzie, to nie warto czekać. Teraz kolej na Transformers! I to też jest atrakcja trzy D.
Właśnie jesteśmy po Transformersach i było najlepiej.
Teraz przenosimy się do Jurassic Parku. I czekamy w kolejce ponad czterdzieści pięć minut. Ale w końcu nasza kolej.
Mokrzy i szczęśliwi jesteśmy po Jurassic Parku. Było pięknie.
Na pewno polecam Universal Studios każdemu, bo jest to niesamowite przeżycie. Jeśli będę miała okazję, to na pewno pojawię się tam jeszcze raz i spędzę więcej czasu w świecie Harry'ego Pottera. Jeśli jeszcze nie oglądaliście pełnej relacji z całego wyjazdu do L A, to koniecznie zobaczcie i czekajcie na resztę filmów, między innymi z wycieczki po studio filmowym YouTube'a. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i pa pa!